Dzień dobry, kochani, w kolejnym vlogsterze. My dzisiaj od rana już, słuchajcie, byliśmy tak. Najpierw Wojtek zawiózł Tosię do żłobka, potem pojechaliśmy do kościoła, musieliśmy dać na zapowiedzi, znaczy nie dać na zapowiedzi, e, oddać kartkę na zapowiedzi i e, tam w połowie kwietnia mamy już ją do odbioru, żeby móc przekazać do naszego kościoła, w którym bierzemy ślub. Potem byliśmy w Skinko, ja miałam ten zabieg na ręce e, i teraz przyjechaliśmy po odbiór naszych obrączek. O, przepraszam. Wracam do Was. Wojtek dzwonił, bo poszedł do Żabki na chwilę wypłacić pieniądze na obrączki i e, dodatkowo wszedł do bankomatu, poszedł. Nie wiem, czy powiedziałam do bankomatu, czy powiedziałam do Żabki. I wszedł do e, Żabki, więc dzwonił, co ma mi kupić, bo teraz ze mną jest ciężko. Mówi, ty tego nie jesz, tego nie jesz, tego nie jesz, co mam ci wziąć pomidora? <laughs> Wiecie co, e, ktoś, kto właśnie nie zgłębia się nigdy jakby w takie tematy żywieniowe, no to trudno jest komukolwiek tak wymyślić, jak nie wiem, na przykład ktoś przychodzi w odwiedziny, no to powiem wam, że na przykład rodzina i znajomi też się musieli do mnie przyzwyczaić, bo wiecie, no ja już nie jem mięsa dziewięć lat, jak nagle powiedziałam nie jem mięsa i tak, wiesz, zapraszali mnie na kolację, na obiad albo na jakieś tam, nie wiem, posiadówkę, to pytałem się, Aga, ale co ty zjesz? A słuchajcie, a tak naprawdę możliwości jest ogrom. Nawet nie wiem, czy my nie mamy więcej możliwości niż ci, co jedzą mięso. No ogrom, ogrom. Czy to jest ognisko, czy to jest grill, czy to jest obiad, czy to jest śniadanie, słuchajcie, naprawdę. No tylko, że trzeba jakby zgłębić się w ten temat. Troszeczkę trzeba poczytać, poprzeglądać różne profile. E, ale to chęci trzeba, wiecie? A teraz tym bardziej jest bardzo, bardzo łatwo, bo słuchajcie, dziewięć lat temu, kiedy ja wchodziłam w ten system niejedzenia mięsa, to takich produktów właśnie, nie wiem, na przykład typu szynka bez mięsa, yy, kabanosy czy parówki wegetariańskie, takich rzeczy raczej nie było tak dostępnych, tylko w takich już większych, większych sklepach. Ja pamiętam, że u nas było bardzo to dostępne, a jak było, to było kolosalnie drogie. I na przykład jeździłam do mojego brata do Belfastu, ja tam wchodziłam, a tam pół sklepów dla mnie, słuchajcie, produktów takich, owakich, no w ogóle wiadomo, że za, za dosłownie funty, takie wiecie, tam dwa trzy funty, a ja na przykład, nie wiem, miałam pyszny obiad wegetariański, bez tego, bez tego, bez laktozy, a na przykład z tym. No, oni mi tam mieli w ogóle bajkę. A teraz się role odwróciły, bo oni sobie z tym Brexitem zatańczyli. I e, teraz mój brat mówi, że na półkach mają bardzo mało produktów, że wszystko się ukróciło, zawęziło, a za to my mamy wysyp. Gdziekolwiek się już nie pójdzie, to zawsze dostanie się coś. Jakieś wegetariańskie właśnie e, kabanosy, to jakaś szyneczka, e, to no wsze, wszystko, jakieś tam falafele, jakieś burgery, słuchajcie, e, mięso mielone przecież ja kupuję, bo sobie z tego robię spaghetti. E, no Opcji jest tyle, słuchajcie, że tak naprawdę jest teraz to dostępne od ręki. Bardzo łatwo jest naprawdę. Nawet jak się kogoś zaprasza na obiad, ktoś, kto nie je mięsa, to wchodzisz do Lidla, to, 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 dziękuję bardzo po problemie. No naprawdę, czy w Biedronka, czy w Żabce, wszędzie, no. Wszystko, każdy sklep jest tak zaopatrzony, bo teraz bardzo, bardzo dużo osób nie je mięsa, bardzo dużo osób ma problemy z tą laktozą, więc też są specjalne spółki, specjalne półki są z produktami właśnie mlecznymi, ale bez laktozy. Więc no, to wszystko jest tak naprawdę na, słuchajcie, wyciągnięcie ręki. Ale co chciałam powiedzieć i właśnie Wojtek e, dzwoni do mnie i pyta się, co, mam ci pomidora wziąć, ale nie. Już mu wytłumaczyłam, co mam mi kupić, bo teraz po tych obrączkach idziemy prosto do firmy. Jadę tam pakować i pomagać mu ogarniać po wczorajszym live'ie. I potem ja stamtąd prosto jadę po Tosię. Z Tosią chyba jeszcze chciałabym odebrać paczkę, bo przyszły mi witaminy. Muszę je odebrać z paczkomatu, bo muszę już zacząć je brać. Więc chyba pojedziemy jeszcze z Tosią, bo dzisiaj ładna pogoda, może bym ją do wózka wzięła i pójdziemy sobie na spacer. Chyba tak zrobię. Choć wczoraj, słuchajcie, dostałam super nosidełko. Pożyczyła nam nasza znajoma takie nosidełko, słuchajcie, z lnu. Kupiła to nosidełko gdzieś za granicą, bo to taka dziewczyna, która pracuje, w, chyba mąż czy ona, w takich, mm, że latają po całym świecie. I miała jakieś inne nosidło, ale było, kupiła tutaj w Polsce, było bardzo e, takie, że gorące grzało ją i kupiła, zaraz wam powiem gdzie, bo to słuchajcie, w takim miejscu, że no mam nosidło z takiego miejsca, ale słuchajcie, z lnu, więc wiecie, no latem to oddychające, więc cudowne dla dziecka. S, y, bardzo fajne tutaj z, z takimi pasami, więc bardzo bezpieczne. I jeszcze tutaj ma taki fajny, taką chustę na głowę, że jakby mi zasnęło, to żeby głowa jej tam nie latała jakoś tak, no to przywiązuję sobie taką chustkę, tutaj zaczepiam, tutaj zaczepiam i dziecko mi śpi, a ja mogę, nie wiem, chodzić z nią po lotnisku, e, albo iść sobie właśnie na spacer po plaży. Teraz będziemy mieć dużo takich właśnie okazji, gdzie ja będę, myślę, potrzebowała takie, e, takie nosidełko i bardzo Ci, Ewa, dziękuję, że pomyślałaś o mnie, bo to chyba po ostatnim filmie, gdzie z Tosią byłam na lotnisku w Sopocie i w Gdańsku, ale poleciałyśmy do Sopotu, znaczy odwiedzić Sopot, więc e, tam żałowałam, że nie mam takiego nosidła. My mieliśmy to sidło z Chico i tam takie chusty, ale to wszystko było tam chyba maksymalnie do dziesiątego, e, do dziesięciu kilo, tak. A no Tosia już ma jedenaście, więc Ewa mi właśnie powiedziała, że ma takie fajne nosidło i mi je pożyczy. Więc genialnie, bo czy na lotnisku, czy teraz jak pojedziemy na plażę, żeby chodzić na spacer, czy jak pojedziemy na Mazury, no to super. Wojtek wraca? Proszę, co on je? Przyznawaj się, co jesz.
Panini.
No panini, rozumiecie? On będzie mnie szczuł teraz tutaj panini.
Słucham?
No ja cię słucham, no.
O co chodzi?
On jakby coś się nie odchudza, słuchajcie. On nie jest na diecie.
Aż mi ślinka pociekła. A ja, słuchajcie, bardzo, bardzo lubię zap- takie zapiekane sery. W ogóle uwielbiam sery wszystkie. Jestem bardzo serowa. E, I lubię takie zapiekanki, pizzę, wiecie, lubię. Panini też lubię. Ale nie z pszenną bułką. A kysz!
<laughs>
Jeszcze szynkę czuję. Dobra.
Mówiłaś, co jedziemy teraz robić?
No, odbierać za nasze obrączki. I bardzo, bardzo jesteśmy podekscytowani. E, bo mamy bardzo fajny znak na tych obrączkach. Dość, nie dość rzadko spotykany, bo jeszcze nigdy się w życiu z tym nie spotkałam, żeby ktoś miał coś takiego. A my sobie coś takiego właśnie podsunęli nam to u tego jubilera. Taki pomysł i my od razu mówimy, dobra, niespotykane bierzemy. Bo my tak raczej wszystko, co niespotykane i nie takie nietuzinkowe yy, i takie, wiecie, inne niż wszyscy. E, tak, ale my nie pokażemy teraz tych obrączek.
A nie, teraz nie pokażemy. Ale wam nagramy.
Nie. Tak, nagram wam to. Mhm, dokładnie. Buziaczki. Panie Wojtku!
A ja jestem bogaty. Ja nie odzywam się do byle kogo.
<gasps> Oż ty łobuzie. Pokaż, pokaż. My odebraliśmy właśnie nasze obrączki. Robiliśmy je u Wenca, słuchajcie. Jest to naprawdę bardzo fajny jubiler. Ma w, tu w Krakowie mm, jeden salon, drugi ma w Krzeszowicach. I powiem wam, że tak jak oni się nami zaopiekowali, jak nas wysłuchali to, co każdy z nas chce, bo Wojtek ma inną obrączkę, ja mam inną obrączkę. Moja obrączka jest pode mnie i pod mój pierścionek zaręczynowy. Wojtka obrączka jest jakby pod to, co Wojtek chciał. E, genialnie.
Sam se projektowałem.
Sam sobie projektował, słuchajcie, tą obrączkę. E, bardzo mili ludzie, bardzo profesjonalna w ogóle obsługa e, i wzory, słuchajcie, jakby no genialne. Dla mnie jesteśmy...
Mają, a co najważniejsze, mają własną pracownię, więc oni mogą właśnie projektować, mogą e, sami się bawić tymi kamieniami, czy złotem, czy srebrem, czy platyną, więc e, super.
No naprawdę, nam, nam poleciła koleżanka tego Wenca, więc tak chcieliśmy, zresztą nie chcieliśmy iść jakby typowo do żadnej galerii, tam szukać jakichś jubilerów, bo tam idzie, przepraszam, że to powiem, ale wszystko na jedno kopyto. I dajcie, wsiądę tylko do autka. Eee, zapnę tylko pasy. Bezpieczeństwo ponad wszystko. Eee, I nam poleciła właśnie tego jubilera. I jak pojechaliśmy i zobaczyliśmy modele tych obrączek, jeszcze zanim postawiliśmy na to, że Wojtek będzie projektował swoją, jest wolna, to Mm, taki wybór mają szeroki e, i wszystko się dostosowują do, słuchajcie, klienta, więc bardzo, bardzo fajnie. Jesteśmy strasznie zadowoleni, bardzo ciepli ludzie e, i taki profesjonalizm z nich, e, słuchajcie, e, bije, co też jest bardzo ważne na dzisiejsze czasy, e, więc są piękne. Ja nie mogę doczekać, kiedy założę na palec. W sumie to już byśmy mogli, bo jesteśmy przecież małżeństwem.
Tak, ale czekamy do ślubu kościelnego, bo to są takie już mm, obrączki ślubne, kościelne.
Tak. Znaczy, nie ma obrączek ślubnych kościelnych, a ślubnych obrączek cywilnych.
Wiem, no ale wiem, no ale tutaj poświęciliśmy troszeczkę nasze y, obrączki cywilne.
Jakby chcemy, żeby założyć je, yy, no, w kościele, tak? Nałożymy sobie na palec podczas przysięgi, dlatego nie zakładamy teraz obrączek.
Tak.
Ja jedynie na palec włożę swój, bo jakoś też się odzwyczaiłam, słuchajcie, odkąd zdjęłam obrączkę, bardzo mało noszę, noszę pierścionek zaręczynowy, więc musi on wskoczyć do mnie na palec ponownie. I no fajnie, to jest takie, takie fajne, taki fajny element. Jak są już obrączki, jest umówiony kościół, to ja myślę, że może dzisiaj idziemy, co? Jedziemy do tego kościoła?
Tak, dzisiaj bierzemy ślub.
Bierzmy ten ślub. Fajnie, ja się bardzo, bardzo cieszę, bo to jest kolejny element e, odhaczony, już są z nami. E, no i kolejna rzecz, słuchajcie, to jest taka, że my bardzo byśmy chcieli, żeby Tosia niosła nam te obrączki w kościele.
Ale czy się uda?
Jakaś pani jedzie, więc nie chcę jej rozpraszać, że ktoś mówi do kamery w samochodzie, nie? Bo to nie dla każdego jest normalne. E, więc e, chcielibyśmy, żeby Tosia szła z tymi obrączkami. Tosia będzie mieć e, trzech kuzynów obok siebie, bo będzie i Leon, i Jaden, i Tizi. E, dwóch synów mojego brata i będzie syn Wojtka brata. Więc to są starsze chłopaki. Mam nadzieję, że wezmą ją za rączkę i przyniosą nam te obrączki. Ale już, Boże, jak ja sobie teraz to wyobrażam, to jestem taka wzruszona. Ja wyobrażam sobie tą Tosię, naszą maleńką w tej pięknej sukience, bo my już kupiliśmy Tosi sukienkę w ogóle ślubną. Pokażę wam. Chyba możemy pokazać sukienkę ślubną, co? Tym się chyba możemy podzielić, jaką zakupiliśmy dla Tosi.
Pewnie.
I no, jak ja sobie pomyślę, że ona będzie szła w tej białej sukience przez ten ołtarz, ja będę płakała cały ten ślub. I mi się już chce płakać. To są takie, wiecie, mm, cały, cały dzień, całe to wydarzenie jest takim bardzo wzruszającym momentem, ale ja pewnie z, taki, z tego dnia zapamiętam takie właśnie elementy, jak właśnie, nie wiem, wypowiadania sobie przysięgę, przysięgi, e, nie wiem, właśnie moment, kiedy Tosia będzie nam niosła te obrączki, e, wiecie, elementy pewnie z tego dnia. Podejrzewam, że tak będę e, chciała sobie gdzieś tam zaszufladkować to w głowie. No dobrze, kochani, teraz jedziemy do firmy. Nie wiem, czy dzisiaj wy też tak macie, ale słuchajcie, czuję się w ogóle bez sił. Totalnie.
E, wróciłyśmy z Tosią do domu, odebrałam ją ze żłobka i cały czas się bawimy ładnie. Tak? Pokażesz książeczkę? A gdzie twoja skarpetka? Mhm, leży obok. Ona non stop ściąga skarpetki, nienawidzi mieć skarpetek na nodze. Jak tylko sobie przypomni i patrzy, że widzi, że my nie widzimy, nie patrzymy, to zdejmuje, rzuca gdzieś w pierony. Tak? Nie lubimy skarpetek. Tak jak tatuś. Wojtek też nie. Tak? <laughs> Piękny tam bałagan, bo żeśmy czytały teraz książeczki. Bawimy się, e, odkąd przyszłyśmy. Nie zrobiłam, słuchajcie, nic takiego dzisiaj. Totalnie się poddałam Tosi. Nic nie robiłam. Miałam posprzątać tutaj, tu dokończyć, może się wziąć za łazienkę. Nie miałam w ogóle, słuchajcie, ochoty i nawet był taki moment, że Tosia przez chwilę się bawiła. Ja tak leżałam tu o niej obok niej na łóżku i dosłownie mi tak leciała głowa. I, i gdyby może nie to, że tam zaczęła do mnie coś gadać, to bym chyba zasnęła. Tak? Chcesz iść do mnie? Chodź. Chcesz się przytulić? Chcesz się przytulić? Chcesz pogadać? Moja kochana, co kochanie chcesz? Mama, mama. Mama, mama. Ach, ach. Co byś chciała? Co? Nie. Wiecie co? Dzisiaj Tośka ma gorszy dzień. Zaczęłam wam ostatnio mówić na ostatnim filmiku, ale musiałam przerwać, że Tosi się wyrżnęły mm, te dwie trójki z przodu, a mi dzisiaj ósemkę z tyłu. Nieźle, co? Przed samym weselem. Zastanawiałam się, kiedy ja miałabym iść ją wyrwać, ale chyba pójdę ją wyrwać po ślubie już. Mam nadzieję, że nie pokrzywi mi zębów, ale już zadzwoniłam dzisiaj do mojej dentystki, powiedziała, że mm, muszę ją wyrwać, bo w moim łuku nie ma miejsca na ósemkę. Ale nie zrobię tego przed y, ślubem chyba, bo nawet nie, słuchajcie, nie, nie mam kiedy, nie mam takiego tygodnia, gdzie mogłabym się wykluczyć z życia do wesela. A to jest ósemka na dole, czyli ta gorsza. No nic.
Wykąpałam ją, poszła nakarmiłam, poszła spać. Dzisiaj bardzo krótko w żłobku spała, bo pół godziny i pani powiedziała, że była bardzo już zmęczona. Ale w domu nie chciała już zasnąć. Próbowałam ją uspać, ale nie. Dlatego padła dzisiaj o siódmej, ale nie, no nie o siódmej. No gdzieś siódma trzydzieści zasnęła. Wojtek zaraz wróci z pracy, ja zrobiłam sobie jedzenie, mam ochotę zjeść i czekam na niego i mam ochotę się do niego strasznie przytulić. Dzisiaj mam jakiś taki dziwny ten dzień, naprawdę. I obejrzymy sobie chyba Netflixa w spokoju. Mm. Tak, zjem sobie kolację, troszkę późno dzisiaj, ale no byłam sama z Wojtkiem, sobie sama byłam z Tosią. Wojtek był w, do późna dzisiaj w pracy, dlatego jak jest, to mi się udaje czasem jeszcze tak przed jej e, uspaniem e, zjeść kolację. No ale jak go nie ma, no to trzeba sobie radzić, nie? Poczekajcie, zerknę do niej, czy ona śpi. Przesunęła się tylko w łóżeczku. To na kolację dzisiaj zrobiłam bardzo szybko i bardzo prosto. Eee, cukinia, tofu, wędzone oczywiście, pomidory i zalałam to troszeczkę wodą, pełno przypraw, bo ja uwielbiam przyprawy. I zaleję to sobie chyba jeszcze jogurtem. Zobaczmy, czy mamy. Mamy jogurt. Tak, zaleję sobie jogurtem i jem. Wykorzystam to, że Tośka dobrze śpi, a Wojtka jeszcze nadal nie ma. I zrobię porządek w szufladach w łazience, bo przez to, że Tosia się nauczyła je otwierać, pomimo że są z tym takim obciążnikiem i ciężko bardzo je, to jest chyba karko się nazywa, ale nie jestem pewna. Yy, I ciężko się je otwiera, to od paru dni nauczyła się tak szarpnąć, że otwiera i zobaczcie, jak fajnie. To żeby nie było to żadna nalewka, tylko olejek lawendowy. I yy, właśnie mamy taki oto przepiękny porządek dzięki Tosi. Bo co ona złapie, to ja jej zdążę wyrwać, to szybko tam wrzucam i zamykam i trzymam nogą. Ale musimy tutaj zabezpieczenie złapać. Myślałam, że nie trzeba będzie, ale musimy kupić zabezpieczenie i po prostu nałożyć na te dwie szuflady. Bo za chwilę podrośnie i sama też będzie wyjmowała, otwierała pierwszą szufladę, w której są szczotki. Takie grzebienie, wiesz, z takimi E, drutami. Mało to bezpieczne dla dzieci. I jakieś kable, wiecie. To wszystko trzeba zabezpieczyć. Jeszcze do niedawna tego nie otwierała. Wszystkie rzeczy takie, które mogłaby sobie krzywdę zrobić, czy napić się, to zniknęły tutaj z tych początkowych rzeczy. Zostały tylko jej kremy, a ona nauczyła się, że kremy mi przynosi. Wie po prostu, że kremami ją smaruje, więc jakby kremów nawet nie odkręci i nie wypije. Zresztą nie ma takiego nawyku, ona wie, do czego są te kremy i zawsze po kąpaniu mi sama je podaje, żebym jej smarowała tam e, ciałko. E, tutaj pierwotnie kiedyś miałam poukładane wszystkie, wiecie, proszki, płyny do płukania, no ale czas było stąd zabrać i zamknąć tutaj na górze w półce. Ale takich półek tu mamy tylko jedną w łazience, więc e, mam nadzieję, że jak ona tak podrośnie do dwóch lat, to nie będzie wpadała na takie pomysły jak picie kremów czy coś takiego. Choć nie wiem, jak się zachowują dwulatki na dzień dzisiejszy. No nic, trzeba być zawsze przezornym, bo przezorny zawsze ubez-, zabezpieczony. Zabieram się za ten porządeczek. Pewnie przy okazji wyrzucę dużo rzeczy. Naleliśmy sobie z Wojtkiem troszkę winka. Wojtek też jest spadnięty, tak samo jak ja. I włączyliśmy sobie, słuchajcie, żeby się tak odmurzyć, Love Island na T V cztery i oglądamy. Ja powiem Wam, że w życiu nie obejrzałam ani jednego odcinka, ani jednego sezonu. Ale teraz rozmawiałam z przyjaciółką, która powiedziała, że też miała ciężki dzień i właśnie to sobie idzie włączyć, żeby się też odmurzyć. No i stwierdziłam, że też załączymy. Więc kochani, kończymy ten dzień i jutro jest piąteczek, piątunio, więc do jutra. Dobrej nocki.